Znaleźliśmy z tematem! Kamil Czuli, akademicki. Ze mną zespół budynek C. Szymanko, siema siema, siema. siema, siema, Panowie, gratuluję wygrania bitwy Kapel i wspaniałego koncertu na wielkim grillowaniu. Opowiedzcie o tym, jak trudno było wam pokonać wszystkich rywali w walce o występ na tego w imprezie. Słuchaj, nie skłamie, jeżeli powiem, że było nam bardzo trudno, bo na eliminację to żeśmy się nie dostali, nie? Dopiero potem dostaliśmy telefon dwa dni przed eliminacjami, żebyśmy wpadli i zagrali. Zagraliśmy, przeszliśmy do finału, rozwaliliśmy finał, nie? Jesteśmy na maksa Jarani. Panowie, prawda? Ej stary, wygraliśmy głównie prze, e, przeciwko, głównie dzięki Maciejowi i Robertowi, bo to są skur... Nie? I dzięki nim wygraliśmy. Dlatego. Lub jakiś hałas ja, w Ja nie ja wiem o co temu i Nie no, po prawdzie <laughs> wszystkie zespoły były za ale no tak się złożyło i tyle. Wasz zespół oznacza się nieco tajemniczą nazwą, zdradźcie proszę jaka kryje się za, za, za nią historia. Bardzo chętnie o tym opowiem. <laughs> Jak graliśmy pierwsze próby, pierwsze pierwsze próby to był budynek który nale... Jezu. to był budynek, który należał do Jarka, który sam sobie ja nie mogę. Dobra, to ja opowiem to ja, to ja opowiem tą historię. <grytanie> Spotykaliśmy się na takiej solce w budynku C Areny Poznań. Graliśmy tam cały czas, w sumie dwa numery w kółko, bo tak przez pierwsze dwa lata brzmiała nasza po prostu inicjatywa, którą żeśmy próbowali zawiązać. No i potem się udało no i żeśmy stwierdzili, że skoro gramy w budynku C, to to musi być znak. Yeah. <laughs> W tych tekstach bardzo mocno stawiacie na wyrażenie własnego zdania i krytykę otaczającej Was rzeczywistości. Eee, zatem, jaką rolę w Waszym życiu odgrywa na co dzień muzyka? My się spotykaliśmy po to, żeby po prostu się wyżyć. Na samym początku przede wszystkim. Później to wszystko się ubierało w jakieś inne stroje, ładne, ale muszę powiedzieć, że wszystko się dzieje ad hoc, na miejscu, na salce. Czy to jednej, czy to drugiej. Przychodzimy, gramy. I czujemy, że coś jest po prostu takie, co chcielibyśmy pokazać większej rzeczy ludzi. Też e, jakby zauważył, że esencją naszego istnienia jest cytat z pierwszego numeru, który się zagraliśmy. To twór muzyczny bez krzywdy, ambicji, tylko o jedaniu jednej policji. Jakby. Tą ambicję staramy się bardzo często karcić. Straszamy. Wasz ostatni album na tytuł to, to Życie to Podwórko. Jak wy sami rozumiecie tę myśl i co chcielibyście przez to przekazać swoim słuchaczom? Samsonita Mariaci jest autorem tego graffiti na strusia ulicy, który wzbudził mniejsze czy większe jakieś tam... Podziw! No, podziw! Tak jest! I ludzie sobie to przypisują, bo nawet Young Leosia ma koszulkę z napisem Życie to Podwórko, z tego graffiti Samsona. To, to, też, też, musi być... to też musi być znak! Pierwszą połowę bieżącego roku przepieczątowaliście solidnym występem na Wielkim Grillowaniu. Ej, a jakie macie plany na drugą połowę roku? Jesteśmy w trakcie nagrywania płyty. Nagraliśmy już trzy kawałki, które są w fazie miksu. Nagrywamy kolejne. Mamy gdzieś tam mniej więcej 100 upłotnicy na razie, można powiedzieć. Ej, w takim razie życzę, żeby... Iron <laughs> Życzę Wam, żeby albo spotkał się z jak najlepszym odbiorem, panowie. Dzięki jeszcze raz za wywiad. Sami sobie tego życzymy. Dzięki wielkie. Kurierze akademicki, pozdrawiamy Cię! Zróbcie jakiś hałas! Słuchajcie tego!